Krytyka spada na Bogdana Kubalę z Rolnicy. Podlasie. Co poszło nie tak? Program Rolnicy Podlasie zyskuje coraz większą popularność, przyciągając rzesze widzów z całej Polski. Każdy odcinek budzi emocje, a bohaterowie show stają się rozpoznawalni nie tylko na ekranach telewizorów, ale również w mediach społecznościowych. Jednym z takich bohaterów jest Bogdan Kubala z Borowskich Ciborów, który niedawno znalazł się w centrum burzliwej dyskusji po opublikowaniu jednego ze swoich filmów na YouTube. Internauci nie pozostawili na nim suchej nitki, krytykując sposób, w jaki używał nowego sprzętu na swoim gospodarstwie. Odcinek, który wywołał falę komentarzy, dotyczył nowej maszyny zakupionej przez Bogdana, Rębaka. Na filmiku Bogdan, w towarzystwie swojego syna Krzysztofa, odpakowywał sprzęt i oceniał jego funkcjonalność. Już na samym początku zauważył, że rębak ma zbyt niskie nóżki, co zmuszało go do schylania się przy pracy. Choć uznał, że mimo wszystko może być, wyraźnie nie był do końca zadowolony z zakupu. Problem jednak pojawił się, gdy okazało się, że ani Bogdan, ani jego syn nie przeczytali instrukcji obsługi przed uruchomieniem maszyny. To właśnie ten fakt wywołał prawdziwą burzę wśród internautów. W komentarzach pod filmem pojawiło się wiele głosów krytycznych, pouczających rolnika, że znajomość instrukcji jest kluczowa dla bezpiecznego i prawidłowego użytkowania sprzętu. Panie Bogdanie, nie chcę się mądrzyć, ale przed uruchomieniem maszyny należy przeczytać instrukcję obsługi, ta wiedza wiele wam wyjaśni, pozdrawiam, pisał jeden z widzów. Inny dodał, szanuj swój sprzęt, bo nie będzie działać długo, jeśli go źle używasz. Wzburzenie było wyraźne, a sam Bogdan musiał zmierzyć się z falą krytyki. Co ciekawe, to nie pierwszy raz, gdy uczestnik Rolnicy Podlasie znalazł się na celowniku internautów. Niedawno inny bohater show, Andrzej Onopiuk z Plutycz, również wywołał spore zamieszanie w sieci. Filmik, w którym karmił swoje krowy, został szeroko skomentowany, ale nie ze względu na treść, a sposób karmienia. Andrzej używał do tego maszyny, która podawała krowom całe ziarno zboża, co natychmiast wywołało krytykę ze strony obserwatorów. Internauci nie przebierali w słowach, zarzucając rolnikowi brak wiedzy na temat żywienia bydła. Od kiedy się całe ziarno krowie daje? To przecież nie ma sensu, krowa wydali je w całości, brzmiał jeden z komentarzy. Inny dodał, rolnikiem to go nazwać nie można. Zboże powinno być wcześniej śrutowane, by bydło mogło je strawić. Dyskusja w komentarzach szybko przerodziła się w falę krytyki pod adresem Andrzeja, która wpłynęła na jego wizerunek jako gospodarza. Rolnicy Podlasie to program, który nie tylko przyciąga uwagę widzów, ale również stawia przed jego uczestnikami pewne wyzwania.
Dzięki mediom społecznościowym bohaterowie show stają się rozpoznawalni na szeroką skalę, co wiąże się z większą odpowiedzialnością za swoje publiczne działania. Bogdan i Andrzej przekonali się o tym na własnej skórze, doświadczając, jak szybko mogą spotkać się z ostrą krytyką internautów. Każdy ruch, każda decyzja, którą podejmują, jest bacznie obserwowana i komentowana przez tysiące osób, a czasami nawet drobny błąd może wywołać falę negatywnych opinii. Mimo tych incydentów, popularność programu rośnie z każdym odcinkiem, a jego bohaterowie, pomimo krytyki, zyskują sympatię wielu widzów. Czy Bogdan i Andrzej wyciągną wnioski z tej lekcji? Czas pokaże, ale jedno jest pewne: świat mediów społecznościowych to pole minowe, na którym trzeba poruszać się z dużą ostrożnością, szczególnie gdy jest się w centrum uwagi tylu osób. Nie jest to jednak pierwszy przypadek, kiedy uczestnicy programów reality show muszą zmierzyć się z surowymi ocenami swoich działań. W erze cyfrowej, w której każdy błąd może zostać uwieczniony i rozprzestrzeniony w sieci w ciągu kilku minut, presja na perfekcyjność rośnie. Programy takie jak Rolnicy Podlasie zyskują dzięki temu nie tylko rzesze fanów, ale również krytyków, którzy często oczekują, że bohaterowie będą wzorem do naśladowania. Dla wielu uczestników show może to być nowe doświadczenie bycie w centrum uwagi nie tylko lokalnej społeczności, ale i ogólnokrajowej, z koniecznością odpowiadania na opinie tysiąca ludzi. Joanna Opozda w Nasi w mundurach, kontrowersyjny krok w samotnym macierzyństwie. Joanna Opozda po raz kolejny zaskakuje swoich fanów, tym razem nie tylko na ekranie, ale i w życiu osobistym. Jej najnowsze wystąpienie w programie Nasi w mundurach wzbudza kontrowersje i emocje, zwłaszcza w kontekście jej trudnej sytuacji osobistej. Aktorka otworzyła się na temat samotnego macierzyństwa, ujawniając szczegóły, które wzbudziły wiele dyskusji. W najnowszej edycji programu Nasi w mundurach Joanna Opozda postanowiła wziąć udział w szkoleniach wojskowych, jednak w nieco nietypowy sposób. W przeciwieństwie do innych uczestników, którzy przyjechali do programu w parach, Opozda zdecydowała się wziąć udział w show jako osoba samotna. To odważne posunięcie zaskoczyło nie tylko widzów, ale również współuczestników oraz prowadzącego, pułkownika, który nie omieszkał zapytać aktorki o powody takiej decyzji. Joanna Opozda, która samotnie wychowuje swojego synka Vincenta po rozstaniu z Antkiem Królikowskim, wyjaśniła swoją decyzję w szczerej rozmowie. Jak przyznała, jej codzienne życie, pełne wyzwań związanych z wychowaniem dziecka, nauczyło ją polegać tylko na sobie. To doświadczenie sprawiło, że postanowiła podjąć wyzwanie w programie Nasi w mundurach jako osoba samotna. To jest bardzo długa historia. W życiu codziennym jestem sama i przez to, że samodzielnie wychowuję synka, nauczyłam się polegać tylko na sobie. Uznałam, czemu nie spróbować w programie samej? Doszłam do wniosku, że muszę być przygotowana na wszystko, bo kiedy coś się dzieje, nie ma drugiej osoby, która mogłaby mi pomóc, powiedziała Joanna Opozda. Fragment odcinka z udziałem Joanny Opozdy spotkał się z ogromnym zainteresowaniem widzów, którzy nie szczędzili pochwał dla jej odwagi i determinacji.
Na platformach społecznościowych pojawiło się mnóstwo pozytywnych komentarzy, które podkreślają jej siłę i niezależność. Odważna dziewczyna sama. Trzymaj się, powodzenia. Odważna. Trzymam kciuki za nią. Asia to super babka. Widzowie wyrazili również podziw dla jej postawy, doceniając, że mimo osobistych trudności, Opozda nie boi się stawić czoła nowym wyzwaniom. W międzyczasie sprawy osobiste Opozdy również budzą uwagę mediów. Po rozstaniu z Antkiem Królikowskim, para nadal czeka na ostateczne rozstrzyganie sprawy rozwodowej. Ostatnie zdjęcia z rozprawy, które wyciekły do mediów, ujawniają, że decyzja o rozwodzie jeszcze nie zapadła, a kolejne spotkanie sądowe zaplanowane jest na dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy odważne decyzje Joanny Opozdy w Nasi w mundurach pomogą jej w odnalezieniu nowego sensu i siły w życiu osobistym? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, jej determinacja i niezależność są inspiracją dla wielu. Czy oglądaliście pierwszy odcinek programu Nasi w mundurach z udziałem Joanny Opozdy? Jakie są wasze wrażenia na temat jej wystąpienia i osobistych wyzwań, z jakimi się zmaga? Udział Joanny Opozdy w programie Nasi w mundurach nie tylko wzbudził kontrowersje, ale również otworzył nowe perspektywy dyskusji na temat roli samotnych matek w społeczeństwie. Opozda, będąca publiczną osobą, nie boi się mówić o wyzwaniach, z jakimi mierzy się na co dzień jako samotna matka. Jej decyzja, by wystąpić w programie bez partnera, wydaje się być symbolicznym gestem, pokazującym, że kobieta, nawet samotnie wychowująca dziecko, może być silna, niezależna i gotowa stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Wiele osób zaczęło dostrzegać w Joannie Opozdzie wzór do naśladowania dla innych kobiet w podobnej sytuacji. Nie jest to tylko historia o aktorce w trudnej życiowej sytuacji, ale przede wszystkim o kobiecie, która nie poddaje się przeciwnościom losu. Samotne macierzyństwo, problemy związane z rozwodem, presja medialna, to wszystko składa się na obraz kobiety walczącej, ale również niezwykle zdeterminowanej do osiągnięcia swoich celów.